Witajcie w kolejnym odcinku Akademii Szachowej bonabanco. Dzisiaj chciałbym pomówić o rozwoju figur w debiucie, czyli początkowej fazie partii. Jest to zagadnienie bardzo istotne. Jest też ściśle związane z poprzednim tematem, o którym mówiliśmy, czyli o centrum, bo to, w jaki sposób walczymy o centrum, w jaki sposób zajmujemy bądź nie zajmujemy centrum pionami, wpływa na to, w jaki sposób możemy rozwijać nasze figury i na odwrót, to, w jaki sposób rozwijamy nasze figury, wpływa na centrum. Chodźmy na szachownicę. Wedle typowych zasad rozgrywania debiutu zaczynać powinniśmy rozwijanie figur od wprowadzania do gry lekkich figur. Oczywiście oglądając wiele z dzisiejszych transmisji z najważniejszych turniejów, często widzimy, że gracze robią różne dziwne rzeczy, często nawet w zaprzeczeniu do tych podstawowych zasad, wprowadzając na przykład na wczesnym etapie wieżę bądź hetmana, ale tego nie doradzam. Zalecam, żeby na początkowym etapie raczej robić te rzeczy, które zalecają te oldschoolowe zasady, bo one po prostu ułatwiają życie. Powiedzmy, że gramy E cztery, przeciwnik odpowiada E pięć. No i tutaj oczywiście nie będziemy iść w kierunku ruchu król E dwa, no bo tutaj oczywiście od razu widzimy, że to jest zły ruch. Bank Cloud czy Bonk Cloud, jak to jest mówione, nie jest dobrym posunięciem z wielu przyczyn. Przede wszystkim dlatego, że króla chcemy zabezpieczyć, a nie eksponować. Ale nie wyprowadzamy również hetmana na pole E dwa, na pole F trzy czy na pole G cztery, nie mówiąc już o polu H pięć, chociaż Hikaru Nakamura parę razy tak sobie grał i atakował piona. Ale tego nie robimy. Dlaczego nie wyprowadzamy hetmana na początkowym etapie partii, skoro jest to najsilniejsza figura i wydaje się, że wprowadzenie jej do gry z atakiem na pionka powinno być bardzo groźne? Otóż okazuje się, że hetman faktycznie jest silną figurą, ale hetman potrzebuje troszkę przestrzeni. Hetman potrzebuje obiektów do ataku, a tutaj wystarczy, że obronimy pionka i hetman stoi w miejscu, w którym bardzo łatwo go zaatakować, w którym za chwilkę czy to zagramy G sześć i zdobędziemy na przykład ciekawe pole dla gońca, czy to zagramy skoczek F sześć i zaatakujemy hetmana. Ten hetman będzie się musiał wycofać. I generalnie największym problemem wyprowadzania hetmana na początkowym etapie partii jest to, że strona przeciwna może zarobić na nim kilka tak zwanych temp. Temp, czyli ruchów, które zaatakują hetmana i wprowadzą coś do gry. Jednym z takich debiutów jest obrona skandynawska, gdzie czarne ryzykują i w drugim posunięciu wprowadzają hetmana do gry. Białe od razu to najczęściej wykorzystują, grają skoczek C trzy, atakują hetmana I ten hetman musi się ruszyć, ten hetman musi coś ze sobą zrobić. Czarne tracą czas. Oczywiście czarne grają tutaj najczęściej hetman A pięć po to, żeby ten hetman po ewentualnym ruchu D cztery coś już robił, czyli wiązał skoczka, ale tak czy siak potem z tym hetmanem mogą być duże problemy. To jest jednak kolejne potwierdzenie faktu, że coś, co jest troszkę na bakier z zasadami, nie jest absolutnie zakazane. Można tak grać, ale trzeba wiedzieć, że to jest wariant ryzykowny właśnie dlatego, że hetman złamał troszkę zasad, że hetman wyszedł zbyt wcześnie i przeciwnik zyskuje na tym bardzo cenny czas. Przy czym czas, nie mam na myśli czasu na zegarze, tylko mam na myśli czas rozumiany jako wyprowadzanie figur, bo to jest bardzo istotne pojęcie. Czas jako wyprowadzanie figur. Czarne straciły czas na manewry hetmanem, w tym momencie białe zyskały czas, wyprowadzając skoczka. Oczywiście jest tutaj wiele więcej tematów, czy ten skoczek stoi tu dobrze, czy nie stoi dobrze, ale ogólnie uważa się, że tego typu wyskoki hetmanem są nieprawidłowe i ryzykowne. Jak zatem grać na przykład po E cztery, E pięć? No najbardziej typowy sposób to wprowadzamy skoczka do gry, atakujemy pionka, czarne grają sobie skoczkiem na C sześć i my teraz mamy ruch. Wyprowadzamy najczęściej gońca. Zauważmy, że nasze ruchy, kolejne ruchy, które wykonujemy, muszą brać pod uwagę i to, co zrobił przeciwnik, i to, co my zrobimy w kolejnych posunięciach, bo na przykład w tym momencie możemy zagrać ruch goniec D trzy. Ktoś powie, wyprowadziłem gońca i obroniłem pionka. Zapobiegłem temu, to jest, można tak troszkę ironizując, wyobrażam sobie, że ktoś mówi, obroniłem pionka, którego przeciwnik chciał w następnym ruchu zaatakować. To jest prawda, ale zauważmy też, że stawiamy gońca przed pionkiem. Stawiamy gońca przed pionkiem, którego chcemy przesunąć do przodu po to, żeby wyprowadzić gońca z pola C jeden. Także już na tym etapie kolejny nasz ruch musi być dobrze przemyślany. Musimy wiedzieć, co dalej chcemy robić i pod kątem tego wybrać jakiś ruch, czyli możemy goniec E dwa, ale to troszkę skromnie, możemy goniec D trzy, ale wówczas blokujemy pionka i raczej tego nie chcemy robić. Możemy goniec C cztery i to jest absolutnie naturalny ruch. Możemy goniec B pięć i goniec B pięć też jest ruchem dobrym, bo myślimy o tym, żeby może zbić skoczka, który broni pionka. I tutaj mamy już partię hiszpańską. I w tym momencie możemy sobie przejść na stronę czarnych. Czarne muszą teraz zrobić posunięcie. Czarne w pierwszej chwili, o tym będziemy jeszcze wiele razy mówić, ale będę uczulał na ten temat, bo jest to bardzo ważne. Czarne w tym momencie zastanawiają się i mówią, czy przeciwnik ma jakąś groźbę, bo po każdym ruchu przeciwnika musimy sobie zadać to pytanie. Zasadniczo to pytanie zostało już sobie zadane po ruchu skoczek F trzy, bo białe napadły skoczka. Napadły skoczkiem pionka, więc w tym momencie nie możemy zrobić sobie dowolnego jakiegoś tam ruchu. Musimy tego pionka w jakiś sposób obronić bądź zaatakować pionka jakiegoś, jakiś inny obiekt w obozie przeciwnika, bo możemy zagrać na przykład skoczek F sześć też rozwijając figurę i atakując pionka przeciwnika, wchodząc w obronę rosyjską. Natomiast białe zagrały skoczek F trzy, zastanawiamy się, czy coś zaatakowały, widzimy, że zaatakowały pionka, no i odpowiadamy na przykład skoczek C sześć. Potem białe grają goniec B pięć i my w tym momencie zastanawiamy się, czy bicie jest groźne. Oczywiście powiecie, po co ja o tym mówię, bo jest to super znana pozycja, każdy, kto troszeczkę grał w szachy, o tym wie, ale właśnie o to chodzi, żeby te schematy, te schematy myślenia mieć dobrze opanowane. I tutaj wiemy już, oczywiście możemy się tego nauczyć, że bicie nie jest specjalnie groźne, to znaczy jeżeli zrobimy za chwilkę dowolny ruch czarnymi, to białe nawet po ruchu A sześć, bicie, bicie i bicie pionka nie jest groźne, bo hetman D cztery i atakujemy i skoczka, i pionka, i za chwilkę pionka odbijamy po odejściu skoczka. Natomiast warto o tym pamiętać, warto wiedzieć, że przeciwnik coś na tej szachownicy robi, bo wiem, że wielu zawodników na niższym etapie troszkę ignoruje poczynania przeciwnika. No i w tym momencie po ruchu gońca mamy wybór. No powiedzmy sobie, gramy A sześć, idziemy dalej. Goniec A cztery, mamy tą typową partię hiszpańską. No i teraz mamy wybór. Możemy zagrać skoczkiem, możemy zagrać skoczek F sześć atakując pionka. Możemy też wyjść gońcem, ale gońcem mamy podobne pytanie do tego, co mieli, miały białe, wyprowadzając gońca na pole B pięć. Możemy tym gońcem zagrać na E siedem, możemy tym gońcem zagrać na D sześć. Tutaj no, też będzie to ruch troszkę podejrzany, choć już przy pionku na A sześć ma to jakiś sens, bo widzimy, że co prawda zablokowaliśmy pionka z pola D siedem, ale tego gońca niewykluczone, że po ruchu B pięć postawimy na B siedem. Także ryzykujemy, stawiamy gońca nie na tym do końca polu, na którym powinien on stać, utrudniamy wyprowadzenie gońca na tę przekątną, ale możemy już mieć z tyłu głowy, że wyprowadzimy go na inną przekątną. Także jeżeli podejmujemy taką decyzję, no to musimy wiedzieć, jakie ona ma konsekwencje. Tutaj oczywiście poza skoczek F sześć jest normalnym ruchem, jest goniec C pięć też. Ja chciałem jednak zwrócić uwagę na to, że taki ruch jak goniec B cztery już nie byłby dobrym ruchem. Dlaczego to podkreślam? Bo ktoś może powiedzieć, no przed chwilą przecież białe zagrały goniec B pięć i robimy ruch analogiczny, ale to nie będzie ruch analogiczny, dlatego, bo na C trzy nic nie stoi, więc ten goniec nie grozi tutaj biciem, nie powoduje jakiegoś związania, które mogłoby się pojawić. Ten goniec tak naprawdę oddaje cenne tempo, bo białe mogą zagrać ruch C trzy, przygotowując walkę o centrum, bo za chwilkę będziemy chcieli zagrać posunięcie D cztery. I to też warto zwrócić uwagę na to, że białe, to troszkę nawiązując do tematu centrum, mogą oczywiście zagrać ruch D cztery, tak jak obron- partia szkocka przebiega i po biciu zbić skoczkiem. Natomiast dużo bardziej białe chciałyby zagrać w różnym, no jeżeli to będzie możliwe, coś w stylu C trzy i powiedzmy czarne odpowiadają słabo, bo tutaj optymalną metodą jest albo skoczek F sześć z atakiem na pionka, albo D pięć z walką, albo po C trzy D pięć z walką o centrum. Natomiast jeżeli czarne odpowiedzą jakimś tam słabym ruchem, a nie daj Boże goniec B cztery, no to wtedy białe już są uszczęśliwione, bo mogą zbudować takie centrum pionowe, silne centrum pionowe i już na dodatek mają więcej tych pionków w centrum, bo zauważmy, że wymienił się pionek z linii C na pionka z linii E, także białe tutaj już w tym centrum zdobywają przewagę. Jednak wyszliśmy z troszkę innego punktu rozważań, bo byliśmy w, w tym momencie, czyli goniec B pięć, A sześć, goniec A cztery i ruch goniec B cztery nie byłby dobrym posunięciem, bo właśnie nic nie robi. To byłby ruch, który realizuje jakąś tam ideę, ale nie do końca wiadomo jaką, bo nie zadaliśmy sobie pytania, jak stoją figury przeciwnika. Tyle, myślę, wstępu na temat rozwijania figur. Parę rzeczy musimy sobie jednak powtórzyć, zanim zakończymy ten odcinek. Czyli po pierwsze, musimy myśleć o tym, żeby w pierwszej kolejności wyprowadzać lekkie figury, czyli skoczki i gońce. Optymalnie jak skoczki i gońce walczą o centrum. Takie jest założenie początkowych ruchów partii. Musimy też brać pod uwagę to, co robi przeciwnik, bo przeciwnik może nam utrudniać bądź dawać jakieś dodatkowe szanse. Także zadajemy sobie od samego początku pytania, co przeciwnik chce i zastanawiamy się też, co my chcemy w przyszłości zrobić. To wszystko musi być ze sobą powiązane. Nie można zrobić jednego kroku w lewo, drugiego w prawo. Najlepiej, jak wszystkie kroki robione są w tym samym kierunku. Bardzo dziękuję za dzisiaj, zachęcam do komentarzy i zapraszam na kolejne odcinki.